Zodiaku waga, wieża i tutaj będzie nagły rozpad, rozbicie czegoś. Jeżeli budowałeś bądź budowałaś coś na niesolidnych fundamentach, czy chodzi o pracę, czy to chodzi y, o związek, jakieś relacje, czy nawet o zdrowie, tak naprawdę, cokolwiek, co budowałeś bądź budowałaś na niesolidnych fundamentach, na kłamstwie być może jakimś bądź iluzji, to teraz się rozpadnie. To musi się rozpaść, ponieważ nie można budować czegoś na fałszu, nie można budować czegoś na iluzji, tylko najpierw trzeba wyjść ze swojego strefu, strefy komfortu. Trzeba tutaj em, zerwać z destrukcyjnymi sposobami myślenia, jak i działania destrukcyjnymi. E, ze swoją iluzją również. Dlatego będzie ten wybuch, jak na tej karcie, dlatego będzie te zniszczenie, tutaj korona właśnie spada, człowiek tutaj spada ze swojej wieży, czyli wychodzi ze strefy komfortu. Tutaj zderzy się z bolesną, brutalną prawdą e, o czymś bądź o kimś tak naprawdę. Do tego tutaj uważaj na wszelkie wypadki, uważaj na wszelkie złamania, bóle kręgosłupa również tutaj mogą być, e, jeśli chodzi i załamania, tak, depresję. Jeśli chodzi o związki, tutaj również mogą być kłótnie i to bardzo duże, że tak to bym ujęła. Wybuchowość tutaj może być. Tutaj także mm, może być taka nie, destabilizacja, jak i również em, nagłe zerwania, tak? I to nie chodzi mi tylko o typowo związki, ale też chodzi mi o inne relacje, więc to jest bardzo ważne. Jeśli chodzi o pracę, moż, mo, em, tutaj jest możliwość straty pracy bądź dużej ilości pieniędzy, więc to też em, trzeba na to uważać, tak? E, więc tutaj no będzie ciężko, będzie, ale wiesz, powiem Ci tak, wieża to jest ogólnie przebudzenie, tak? Ta prawda musi wyjść na jaw, prędzej czy później ona wyjdzie, a jeżeli nie mogła wyjść wcześniej, bo na przykład em, te znaki od wszechświata, które gdzieś tam miałeś, bądź miałaś, olewałaś, bądź olewałeś, no to teraz musisz coś się zburzyć, tak? Więc tak to wygląda. Jeśli chodzi o kartę radę, radzi, aby nie podejmować działań i decyzji pod wpływem impulsu, pod wpływem po prostu emocji, bo przez to możesz zapłacić bardzo duże e, konsekwencje, tak? E, za te decyzje, za te, za te działania podjęte pod wpływem impulsu bądź e, emocji. Dla znaku zodiaku Skorpion, odwrócona szóstka buław, mówiąca o chaosie, o, mówiąca o oszustwie, o zdradach, o rozczarowaniu, ale także mówiąca o typowym narcyzmie. Więc tutaj możesz wchodzić właśnie w rolę takiego narcyza, narcyzki, tak, ale także uważaj na takie osoby wokół e, siebie, wokół swojego otoczenia, tak?
Em, tutaj, e, jeśli chodzi o związek, mogą być zdrady, rozczarowania, kłamstwa, ale także uważaj na oszustwa swoich, e, przyjaciół również, bo, e, sorry za psa, bo mi szczeka, <laughs> bo tutaj też to wychodzi, tak? Tutaj może być też takie, e, trochę wypalenie, taka stagnacja, e, taki chaos tak naprawdę, rozczarowanie, więc tutaj uważaj na to. W pracy mogą być kłamstwa, mogą być oszustwa także, więc no niestety ten czas dla Ciebie będzie po prostu ciężki, tak, do przełamania. E, jeśli chodzi dla znaku, e, Boże, jeżeli chodzi o radę, tutaj jakaś kobieta może Ci pomóc, e, ale także, e, warto zadbać o siebie, warto po prostu dać sobie tą miłość, tak? Em, nie wiem, może jakiś spa dla siebie, nawet domowe, tak? Po prostu może jakaś nowa praca, nowa, nowa dieta, cokolwiek takiego, co da Ci takie, mm, ukojenie. O tak to bym to ujęła. Dla znaku zodiaku Strzelec, czwórka mieczy mówiąca o odpoczynku. Ty w końcu musisz odpocząć, zregenerować się, a nie jak motorek lecieć i po prostu zbyt dużo brać na siebie i zbyt dużo robić. Więc tutaj to będzie czas dla Ciebie takiej właśnie takiego odpoczynku, takiego regeneracji. Warto tutaj wejść w-, bardziej w głąb siebie, na przykład poprzez medytację i posłuchać głosu, e, swojej duszy, swojego serca, swojej intuicji, co ma Ci do przekazania. Tutaj jeżeli chodzi o, e, relacje, związki, tutaj może być jakiś dystans na przykład, chęć odpoczynku, nieporozumienia, e, w najgorszym wypadku separacja tutaj może być, ale taki chłód. E, takie bardziej odcięcie się po prostu. E, jeżeli chodzi o relacje z innymi, może być właśnie podobnie. Jeżeli chodzi o pracę, tutaj, e, musisz sobie troszeczkę zrobić przerwy, także żeby się po prostu z-, zregenerować, tak? Więc zadbaj tutaj o zdrowie. Jeżeli chodzi tutaj karta rada dla Ciebie, e, uważaj na swoją naiwność. Tutaj także jakaś prawda wyjdzie na jaw, ale tutaj, e, także uzdrów swoje wewnętrzne dziecko, tutaj dbaj o siebie, em, zacznij myśleć bardziej pozytywnie, tak? Nie skupiaj się na tych negatywach, żeby je nie przyciągnąć do swojego życia, tylko bardziej się skup na tym, co jest pozytywne, bądź wdzięczny, a będziesz mieć tego więcej. Dla znaku zodiaku Koziorożec, giermek monet. E, tutaj będzie czas dla Ciebie takiej nauki, takiego szkolenia, takich kursów na przykład, e, albo uczenia się czegoś nowego. Tutaj będą, e, też pozytywne wiadomości, jeżeli chodzi o pieniądze, tak? Więc tutaj ten dobrobyt, te finanse do Ciebie przyjdą, owszem, ale właśnie dzięki Twojej pracy. Em, tutaj także jest, y, albo będzie poszukiwanie nowej pracy, albo po prostu ktoś tutaj może wyjść do Ciebie z jakimś awansem w przyszłości, jeżeli oczywiście się spiszesz. Jeżeli chodzi o tutaj o związki, może się pojawić niedostępność, mimo że danej osobie może zależeć, czy nawet Tobie, ale niedostępność też taka troszeczkę bierność, taka energia jeszcze po prostu dziecka, ta dana osoba, bądź Ty się po prostu jeszcze uczycie tak naprawdę, miłości, o tak to bym to ujęła. Jeśli chodzi o zdrowie, raczej tutaj bym powiedziała dobre zdrowie, warto też po prostu profilaktycznie o siebie zadbać. Jeśli chodzi tutaj karta rada, tutaj zacznij pracować nad taką pewnością siebie, nad poczuciem własnej wartości. Ty masz moc w sobie tak naprawdę i dzięki temu, jak wydobędziesz to po prostu z siebie, zacznie się wszystko układać klarownie. Tutaj oprócz tego w pracy właśnie może Ci pomóc jakaś kobieta. Kobieta z ognistym temperamentem, która wie, czego chce od życia. Dla znaku zodiaku wodnik musisz spojrzeć na jakąś sytuację z innej perspektywy niż dotychczas. Musisz tutaj przepracować swoje blokady, wyjść z takiego zawieszenia, z takiej stagnacji, bo ta stagnacja tutaj będzie, ale to będzie taki czas dla Ciebie takiego właśnie przebudzenia. Przestać się skupiać na negatywach, przestać tutaj zrzucać winę na ludzi, o swoje otoczenie, bądź po prostu przestać rzucać winę na system, wziąć odpowiedzialność za swoje czyny, za swoje słowa także. Tutaj no musisz przepracować te blokady, bo inaczej się nie ruszysz z miejsca, tak? No i spójrz po prostu na swoją sytuację przed daną osobą bądź relację z innej perspektywy niż dotychczas patrzyłeś bądź patrzyłaś, tak? Tutaj właśnie to ta karta Ci mówi. Jeśli chodzi o pracę, o finanse, będzie bardziej stagnacja. Tutaj trzeba się po prostu no, podjąć jakieś kroki, tak? Jeśli takie zawieszenie może być. Jeżeli chodzi tutaj o zdrowie, jeśli nic nie zmienisz w swoim życiu, to się nic nie zmieni. <laughs> No to bardziej musisz coś po prostu zmienić, czy no, przejść na inną, inną dietę na przykład, zacząć ćwiczyć na przykład, nie wiem, zacząć medytować również. Musisz coś takiego zrobić, co dzięki temu mm, poprawi Ci się zdrowie, tak? Więc tutaj musisz stricte zadbać o siebie. Jeżeli chodzi o kartę radę, przestań się opierać temu, co przynosi Ci los. I tutaj właśnie możesz się bać tych zmian, możesz um, przez to, że się boisz, możesz przyciągnąć w cudzysłowie tego pecha, tak? Tutaj jest odwrócone koło fortuny, więc jakiś taki w cudzysłowie pech, e, tutaj także jakaś lekcja karmiczna, ale to tylko dlatego, że Ty cały czas uciekasz przed jakąś lekcją, bo się jej po prostu nie odrabiasz, tak? Więc to musi w końcu przyjść i musisz po prostu tą lekcję przepracować, nie bać się otworzyć się na nowe. Dla znaku zodiaku ryby, tutaj czas będzie takiej równowagi, takich lekcji karmicznych także. Tutaj e, mogą być jakieś sprawy urzędowe, jakieś sprawy sądowe, warto kierować się logiką, jak i rozsądkiem. Jeśli jesteś, nie wiem, w związku, może to być na przykład ślub cywilny, e, relacja stanie się bardziej poważniejsza. Jeżeli na przykład nie jesteś singlem, e, to tutaj no, bardziej będziesz się kierować po prostu swoim rozsądkiem niż takimi większymi uczuciami, tak? E, tutaj bardziej możesz wejść w jakiś związek z rozsądku niż z uczuć po prostu.
E, oprócz tego tutaj pamiętaj, aby nikogo z góry nie oceniać, to jest bardzo ważne. E, patrzeć obiektywnie, kierować się prawością, sprawiedliwością, aby była równowaga w dawaniu i braniu pomiędzy tobą a inną osobą także również. Em, tutaj jeśli chodzi o pracę, e, to również e, miej, musisz mieć otwarte oczy i też e, patrzeć, okej, kierować tą logiką, tak, ale e, patrzeć ogólnie, mm, czy ktoś czasami e, nie podkłada ci świni pod nogi, że tak to bym ujęła, czy ktoś po prostu tutaj nie kłamie dla własnych korzyści, tak, tutaj no, jakieś tutaj poważne rozmowy też mogą być, jeżeli chodzi o awans, czy, czy po prostu premię. E, jeśli chodzi o zdrowie, musisz to wszystko zrównoważyć, tak, czyli trochę pracujesz, trochę odpoczywasz, żeby była po prostu równowaga w twoim życiu. O to chodzi. Jeżeli chodzi o kartę radę, tutaj no, musisz zadbać o siebie, kierować się właśnie um, intuicją, tak? Słuchać swojego głosu serca, słuchać swojej intuicji. Um, możesz liczyć na jakąś kobietę, która ci może pomóc w sprawach emocjonalnych, relacyjnych. Energia od dwudziestego dziewiątego września do piątego października. Ogólna energia dla wszystkich. Jaka będzie energia? Dwójka buław. Tutaj no, będzie to, że będziesz musieć wybrać. Będzie wybór, będzie niezdecydowanie. Czy zostajesz tu, gdzie jesteś, czy otwierasz się na nowe, nową drogę w swoim życiu. No taki ryzyk fizyk, tak? No ale trzeba coś zrobić. Nie możesz stać w stagnacji całe życie. Następnie będą jakieś przeszkody i tutaj no będziesz musieć ominąć to jakoś. Tutaj będzie trudno, tak? No ale no tak czy siak tutaj to karty pokazują. I także, żebyś uważał bądź uważała na jakieś wypadki, jak i na fałszywość po prostu przyjaciół, e, czy jakieś nawet zdrady. Następnie trzeba będzie postawić jasne granice. Powiedzieć to, to, to co myślisz, tak? Ale przy tym nie raniąc innych, postawić jasne granice, odciąć się od tego, co ci nie służy, czy to będą jacyś ludzie, czy to będzie jakaś sytuacja. Musisz się to od tego odciąć po prostu. I następnie możesz spotkać kogoś, kogo nie chcesz spotkać, ale spotkasz kogoś, tak? Czyli mogą być jakieś nieporozumienia nawet, e, również jakieś złorzeczenia, trzeba na to uważać, także oczyszczać się, transmutować cień, światło, odcinać całkowicie, więc y, tutaj tak to wygląda, mogą być nawet jakieś kłótnie, ale to wszystko jest tutaj właśnie koło fortuny, dlatego, że to jest po prostu okres karmiczny i to będzie taka lekcja po prostu dla Ciebie, tak? Raz nad wozem, raz pod wozem, raz na górze, raz na dole. Nie opieraj się temu, co przyniesie los. To musi się zdarzyć, no po prostu jest lekcja, tak? Trzeba ją przepracować. Albo test od wszechświata, ale tak czy siak trzeba przez to przejść po prostu i to zdać, tak? Żeby to się już nie powtarzało, żeby cykl karmiczny po prostu potem zamknąć, więc tutaj właśnie To Ci ta energia to chce Ci przekazać, tak, że to musisz po prostu przepracować, nie opierać się losowi i wziąć to, to, to po prostu na klatę.